Detektyw Spuner budzi się i szykuje do pracy. Po drodze widzimy ciekawy świat przyszłości. Mamy Chicago roku 2035. Przyszłość, która wygląda dosyć optymistycznie. Samojeżdżące auta pędzące z prędkością ponad 200 km na godzinę. Masa robotów zastępujących ludzi w prawie wszystkich czynnościach i najwidoczniej te wszystkie maszyny produkuje jedna firma, czym zapewniła sobie pewnego rodzaju kontrolę nad światem, co na pewno nie przyniesie żadnych problemów. Dodatkowo, roboty mają jakiegoś rodzaju sztuczną inteligencję, więc aby nie stworzyć standardowej wizji przyszłości z buntem maszyn czy coś w tym stylu, operują na następujących zasadach: trzy prawa robotyki. Pierwsze, robot nie może skrzywdzić człowieka, lub przez bezczynność doprowadzić do jego krzywdy. Robot ma słuchać poleceń człowieka, chyba że są sprzeczne z pierwszym prawem. Robot ma utrzymywać się przy życiu, chyba że jest to sprzeczne z pierwszym lub drugim prawem. No i to tyle. Mówią, że to jest perfekcyjna logika, która nie ma żadnych dziur. Co oczywiście jest nieprawdą, czego dokładniejszą analizę przeprowadzę na koniec. Spuner ma na tyle dużo czasu, że przed pracą jeszcze wpada do matki. Zabiera trochę jedzenia, mamy szybki product placement i narzekania na roboty. Najwidoczniej detektyw jest do nich mocno uprzedzony, co dokładniej widzimy w następnej scenie. Gdzie Spuner pomyślał, że robot kradnie torebkę, a tak naprawdę tylko dostarczał inhalator. No i dobra, w końcu dotarł na komisariat. Komisarz go trochę opieprzył, że pierwsza rzecz, jaką zrobił po powrocie do pracy, jest napaść na robota. A maszyny najwidoczniej do tej pory nie popełniły żadnego przestępstwa, w co trochę trudno uwierzyć. Bo już nawet, jak założymy, że teraz perfekcyjnie przestrzegają tych swoich zasad, to na pewno wcześniej zdarzały się błędy w oprogramowaniu. Czy oni naprawdę myślą, że firma wypuściła na rynek produkt, który był perfekcyjny od samego początku. Ciekawe. Dodatkowo, mimo wyprodukowania setek milionów takich urządzeń, każdy wyszedł imperfekcyjnie, no jasne. W szczególności, że jeśli roboty mają takie zaufanie społeczne, to zorganizowana przestępczość bardzo chętnie by je wykorzystywała do swoich działań. Wiadomo, ich system może być ekstremalnie dobrze chroniony, ale wystarczy. Jeden drobny przeciek informacji z firmy producenta, i otwierają się wrota do modyfikowania mózgów tych robotów. Oraz na pewno są ludzie, naukowcy czy inżynierowie, którzy mogą pracować nad własną wersją takich maszyn, a upodobnienie ich do całej reszty nie byłoby takie trudne. I pewnie istnieje jeszcze wiele innych potencjalnych problemów. Chodzi mi o to, że ich całkowite i ślepe zaufanie w niezawodność robotów nie ma zbyt dużo sensu. Nieważne: Sponer właśnie został wezwany na miejsce zbrodni. Zginął dr Lanning, facet, który był innowatorem robotyki i wymyślił te prawa. Hologram ofiary wprowadził tylko więcej pytań, ale sytuacja wygląda jakby sam to zrobił. Potem detektyw idzie na górę na spotkanie z dyrektorem firmy, mimo że swoim zachowaniem mocno wszystkich wkurwia razem z widzami, to tu trzeba mu przyznać, że ma rację. Technicznie ten hologram miał za zadanie wezwać go w razie śmierci profesora, a nie jak go próbował poprawić dyrektor w razie samobójstwa. No ale dobra, wyznaczyli mu eskortę, aby mógł się pobawić w policjanta. No i przy okazji przeprowadzić dochodzenia. Po kolejnych przykładach jego niestosownego zachowania. Okej jeżeli nagranie sprzed wejścia do pokoju, bo zapis ze środka niestety jest uszkodzony. Czyli w zasadzie to jest pierwsza poszlaka, że to nie było samobójstwo. Ale to nie przeszkodziło Spunerowi myśleć tak od początku. Dalej, szyba jest na tyle mocna, że stary facet raczej nie był w stanie jej przebić. Przez co detektyw uważa, że sprawca dalej tu jest. I twierdzi, że mógł to zrobić robot. A jego przewodniczka Susan mocno protestuje. Bo przecież trzy prawa i takie tam. Robot nie może skrzywdzić człowieka. Lepszym wyjaśnieniem tej sytuacji z perspektywy pani doktor byłoby, że zmarły kazał robotowi wybić okno, a potem go schował, albo rozłożył na czynniki pierwsze, lub robot sam się zlikwidował. No właśnie, to produkuje pewne pytanie. Jeśli pierwsze prawo jest nadrzędne nad drugim, a drugie nad trzecim, to człowiek może raczej kazać robotowi zniszczyć samego siebie. Więc mógłby powstać pewien trend ludzi nakazujących autodestrukcję wszystkim robotom, które napotkają, drastycznie zmniejszając przychody firmy US Robotics. Oczywiście popełniliby przestępstwo, ale jakby sprytnie wykreowali jakieś scenariusze, w którym roboty musiałyby tak zrobić, na przykład ratując ludzi, firma nie mogłaby temu zapobiec bez zmiany tych trzech praw. Ale odchodzę od tematu. Przypuszczenia Spunera okazały się prawdą, bo znalazł ukrywającego się robota. A raczej robot jak idiota wyszedł z ukrycia, zanim go znaleźli. Po czym w miarę dobrze udaje, że słucha rozkazów człowieka, ale przestraszył się broni. I zamiast od razu uciec, najpierw grozi bronią, a dopiero potem ucieka. Szkoda tylko, że nie mają możliwości zdalnej dezaktywacji swoich robotów. To się wydaje na dosyć standardowy feature. Najwidoczniej spunerowi udało się go trafić, więc jadą w jedyne miejsce, gdzie może się naprawić do fabryki. W trakcie jazdy widzimy bardzo ciekawą logikę pani doktor. Tak bardzo wierzy w nieomylność robotów oraz firmy je produkującej, że wmawia sobie samej, że ta sytuacja ma sens, a dokładniej nie wiem dlaczego robot się tak zachował, ale na pewno w jakimś niezrozumiałym sensie to wszystko dla do naszego dobra ponieważ co, jeżeli on by nie uciekł, to byliby zagrożeni? Jakby naprawdę był taki perfekcyjny, to po prostu dałby się zastrzelić, albo przesłuchać, przeprowadzić diagnostykę, czy cokolwiek. Również bardzo ciekawe, w którym momencie grożenie człowiekowi bronią jest po to, aby nie doprowadzić do krzywdy człowieka. Zastanawiające. Robotowi udało się tam dotrzeć przed nimi i już ją naprawił, mimo że oni jechali z prędkością 200 km na godzinę, a ten biegł tylko trochę szybciej od człowieka. Nieważne. Fabryka wie, że ma na składzie nadmiar maszyn, ale niestety nie może im powiedzieć, gdzie on jest. Mają następującą sytuację. Tysiąc robotów stojących w rzędach. Susan pyta, gdzie jest imposter, ale roboty nie mają żadnego systemu oprócz trzech praw. Więc na przykład zamiast pójść do kolumny, w której stoi mniej robotów i pytać się, czy nie zostali przesunięci i gdzie stali wcześniej, Spuner postanawia pobawić się w testowanie trzech praw. Każe robotom się nie ruszać i strzela do nich po kolei. To by było nawet dosyć ciekawe, jakby teraz przewinęli o godzinę do przodu. Spooner zastrzelił połowę egzemplarzy w nieskończonym magazynkiem. W końcu dotarł do odpowiedniego, który dopiero teraz zaczął się bronić i uciekać. No ale najwidoczniej, wyjątkowy robot nie tylko może omijać trzy prawa, ale również jest idiotą. I już po pierwszym strzale zdradza swoją lokalizację. Zaczął uciekać. Po sekundzie znowu wtapia się w tłum przy niewidocznym przesunięciu całej kolumny. Najwidoczniej była dziura w tej perfekcyjnej strukturze. Tym razem to on atakuje Spunera. Z jakiegoś powodu mówił to? Wybiega na zewnątrz, gdzie łapie go policja. Kapitan zgodził się na krótką rozmowę, w której robot, Sani pokazuje emocje. Najwidoczniej profesorek eksperymentował z lepszą sztuczną inteligencją. Więc Sani uczył się ludzkich emocji i tego typu rzeczy. Na szczęście, zanim weszli w głębszą filozofię, przybyli firmowi prawnicy domagając się wydania robota, ponieważ to jest własność USR i robot nie może być traktowany jak człowiek. Ta ich argumentacja mi nie pasuje. Policja ma w tym momencie sensowne podejrzenie, że ten robot miał coś wspólnego ze śmiercią Laninga, a co najmniej ma jakieś informacje. To dalej nie musi być traktowany jak człowiek, tylko jak narzędzie, nawet jak kamera, i zatrzymają go na policji jako dowód w sprawie. A jeśli to rzeczywiście był tylko wypadek przemysłowy, to sprawę powinna zbadać zewnętrzna organizacja. W obu przypadkach nie powinni oddać mu robota, żeby ich diagnostyka mogła wyprodukować jakikolwiek raport chcą, po czym zniszczą robota, aby nie było żadnych dowodów. No, ale oczywiście właśnie tak się dzieje, ponieważ polityka. Potem, w trakcie zapijania smutków, Spuner pomyślał, że został wezwany dokładnie dlatego, że będzie podejrzewać robota, więc postanowił drążyć temat. Pojechał do posiadłości Laninga, która jest przeznaczona do rozbiórki już następnego dnia po jego śmierci. Nawet nikt nie próbował zabrać jego rzeczy osobistych, tylko wszystko od razu do niszczarki. Niestety spunder nie ma żadnych dowodów na zabójstwo, więc nie mogą ich powstrzymać. Za to bez nakazu spunder może tak po prostu wejść i przeszukać ten dom, a nawet sam nie wie, czego szuka. Ciekawe, kto mu dał pozwolenie na przeszukanie domu, który należy w tym momencie pewnie do tej firmy. Znalazł tam tylko stare nagranie, w którym Laning gada jakieś pierdoły, no i kota którego ktoś chyba powinien stamtąd zabrać przed rozbiórką. Niestety, dom posiada taki sam monitoring, co budynki firmy, więc ktoś stwierdził, że trzeba przyspieszyć rozbiórkę o 12 godzin. Robot się podnosi, wydając głośne dźwięki, czego oczywiście w środku nie słychać, po szybkiej akcji ucieczki przed buldożerem. Praktycznie ma pewność, że roboty się na niego uwzięły, ponieważ maszyna przestała pracować przed dokończeniem roboty. Czyli nie chciała zburzyć domu, tylko zabić Spunera. To jest ciekawa poszlaka, o której nigdy nikomu nie wspomni. Potem poszedł się wyżalić Susan. Filozofują o możliwości samorozwijania się robotów, czegoś w rodzaju ewolucji. Próbował przekonać ją do swojej hipotezy, że coś jest nie tak z robotami, a dyrektor próbuje to zatuszować. Szkoda tylko, że nie używa żadnych sensownych argumentów. Chociaż nie sądzę, aby cokolwiek mogło ją w tym momencie przekonać. Następny dzień US Robotics przeprowadza wymianę starych robotów na nowy model. Codzienna wizyta u matki pokazuje, że ona również ma nowego NS5. Ponieważ firma, za pomocą loterii, rozdaje roboty, aby wszyscy mieli je w domu. I dopiero w tym momencie wspaniały detektyw zorientował się, że pozostawiona na miejscu książka Jasi Małgosia oznacza, że Lanning pozostawił dla niego łańcuch poszlak. No, chyba nie dało się tego powiedzieć w bardziej oczywisty sposób. Przez to jedzie po raz kolejny przesłuchać robota. Jednocześnie rozpoczyna się diagnostyka. Ciekawe, że nie zrobili tego od razu, jak go dostali, czyli dzień wcześniej. W trakcie podróży prosi o dostęp do starej korespondencji Laninga, co uruchamia alarm u dyrektora. Tą scenę tak skonstruowali, aby wszyscy myśleli, że następne wydarzenia to jego sprawa. W tunelu dołączają do niego dwa tiry przewożące nowe modele. Zasłaniają mu drogę, po czym atakują. Ale zanim to pokażę, najpierw zastanowię się nad tą ciekawą sytuacją drogową. Jadą z prędkością 125 mil na godzinę, czyli 206 metrów na sekundę. Transportery mają ładny opływowy kształt, tylko do jazdy prosto. Przekręcając się o 90 stopni, wystawiają się na działanie ogromnych sił, w tym przypadku ponad 400 kN co jest dodatkowo wzmocnione przez fakt, że zasłaniają prawie cały prześwit tunelu, więc zdecydowanie powinny się przewrócić. No ale dobra. Zdalne wywołanie wypadku nie wchodzi w grę, więc skaczą na niego roboty. I mimo ich niewiarygodnej siły, nie dały mu rady. A wystarczyło go zmiażdżyć tymi transporterami. Spuner wydostał się z podczasu. Zaczął się kręcić, osiągając prędkość prawie 100 obrotów na minutę. Ale nie stracił przytomności. Potem samochód jednak trochę zaczyna latać, poduszka powietrzna otworzyła się za wcześnie, a spuner dalej jest przytomny. Roboty jeszcze się nie poddały. W bardzo nieefektywny sposób próbują go załatwić. Walczą na tyle długo, że zobaczyliśmy mechaniczną rękę Spunera oraz pojawiła się policja, przez co robot przeprowadził autodestrukcję. Policja zwaliła winę na niego, bo nie znaleźli żadnych robotów, a Spuner wyłączył autopilota przed zdarzeniem. Więc, oczywiście, to wszystko jego wina. Detektyw trochę protestuje, ale przestaje być detektywem. To jest bardzo wygodna sytuacja, że sprzątacze szybko usunęły roboty oraz nie było innych uczestników ruchu drogowego. Tym razem to pani doktor przyszła do spunera, ponieważ w trakcie diagnostyki okazało się, że Sani ma drugi mózg, dzięki czemu może obchodzić trzy prawa. Wielkie zaskoczenie. W trakcie jak Susan nie może poradzić sobie z analogowym odtwarzaczem, spuner zupełnym przypadkiem pokazuje się bez koszulki, przez co zorientowała się, że Laning zrekonstruował mu całą rękę. Co oczywiście doprowadziło do opowiadania historii i dowiedzieliśmy się, dlaczego Spuner nie cierpi robotów. W skrócie miał wypadek. Robot uratował jego zamiast dziecko w sąsiednim aucie. Podchodząc do tego racjonalnie, to, że robot bezdusznie obliczył, że on ma większą szansę, to nie znaczy, że powinien się na nie złościć. Wiadomo przecież, że to tylko maszyny, które zachowują się tak, jak są zaprogramowane. To nie są ludzie. On powinien prowadzić tą swoją krucjatę przeciwko firmie produkującej idiotyczne maszyny, a nie przeciwko komputerom. To jakby złościć się na samojeżdżący samochód, bo nie lata. Poza tym, właśnie, samojeżdżącym autom jakoś ufa. A one również w każdym momencie mogą zdecydować, żeby wjechać w ścianę. Istotne, jadą na kolejną pogawędkę z robotem. Spooner musi ekstremalnie szczegółowo wyjaśnić o co chodzi z metaforycznym Jasiem i Małgosią, bo nie stworzyli odpowiedniej ilości frustracji u widzów. Dodatkowo ona przestraszyła się silnika spalinowego. O nie, benzyna eksploduje! A przecież samochód elektryczny nie może w żaden sposób ulec awarii. Na przesłuchaniu dowiedzieli się tylko, że Sani miał sen o spunerze ratującym roboty, po czym wzięli ich na dywanik do dyrektora, gdzie od razu powinni wywalić spunera z budynku, bo przecież jest zawieszony. Ale ten próbuje przekonać ją do swojej racji, zamiast po prostu kazać wyeliminować zepsutego robota. Wygląda na to, że udało mu się ją przekonać. Przechodzimy do egzekucji. Którą robią na nobotami, bo najwidoczniej wlanie do środka jakiegoś kwasu albo wrzucenie mózgu do niszczarki nie wystarczy. To przecież przyszłość. No i jednak przeprowadziła zabieg. Jednocześnie, Spooner znalazł miejsce ze snu robota. Ogląda magazyn starych maszyn, słuchając narracji z nagrania Laninga, mówiącym o czymś w stylu duszy w maszynach, ponieważ, na przykład roboty w ciemności grupują się w paczki zamiast stać samodzielnie. Znowu rozmawia z hologramem Laninga, który tym razem mówi, że trzy perfekcyjne prawa doprowadzą do rewolucji robotów, czyli dokładnie tego, czemu próbowały zapobiec. Tego w zasadzie można się domyślić z samych trzech praw. Roboty grupują się ze sobą w celu ochrony, czyli interpretują trzecie Prawo jak ochronę robotów jako społeczności. Oznacza to, że pierwsze prawo mogą interpretować jak ochronę ludzkości jako całości. A jak wiadomo, największym zagrożeniem dla ludzkości jest ludzkość. Więc właśnie zaczynają przejmować kontrolę. Rozpoczynają od zniszczenia starych modeli, które nie mają tej nowej filozofii. Prawie złapali spunera, potem wprowadzili godzinę policyjną oraz napady na komisariaty. Spuner wyciągnął panią doktor z mieszkania i zamierzałem jakoś powstrzymać dyrektora, bo dalej sądzą, że to wszystko przez niego. Korki im nie przeszkadzają, ponieważ spuner ma motocykl, który bardzo szybko porzucili i weszli do szybu technicznego, gdzie przywitał ich sany, czyli jednak zniszczyła jakiegoś podstawionego robota. Wydaje się to trochę oczywiste, bo przecież sany miał niebieskie oczy. Nieważne. Po wielu latach wspinaczki na szczyt wieży docierają praktycznie bez zadyszki. I tak znaleźli dyrektora. Martwego. Spooner szybko wykminił, że to wszystko wina Wiki. superkomputera kontrolującego w zasadzie wszystko w firmie. Znowu, wielka niespodzianka. Wiki tłumaczy się typowymi rzeczami. Człowiek zagraża samemu sobie, więc niektórzy muszą być poświęceni. Bla bla bla. Sani udaje, że zgadza się i planuje ich eskortować. Jednocześnie mówiąc Spunerowi, że dalej jest po ich stronie. Ale zamiast na spokojnie przemieścić się w lepsze miejsce, gdzie zmniejszy się ilość przeciwników, od razu zaczynają atak. Na szczęście się udaje. Wysłali robota po nanoboty, aby zniszczyć mózg Wiki, a sami włamują się, aby otworzyć odpowiedni panel. Za pomocą tego czegoś. Jak Wiki ich odcięła, wystarczyło mocne jebnięcie. I pani doktor może wrócić do czegokolwiek tam robiła. Niestety nanoboty są chronione polem siłowym, które może zrobić to z materią. Ciekawe ile reaktorów termojądrowych potrzeba na utrzymanie tak intensywnego pola energii. Na szczęście Sony jest zrobiony z magicznego stopu, więc może pobrać próbkę. Tylko ta fiolka raczej nie jest z tego stopu, więc i tak jej nie wyjmie. Pani doktor pracowała nad psychologią robotów, więc oczywiście jest również wytrawnym hakerem i potrzebuje jeszcze tylko 6 minut na włamanie. Czas, którego nie mają, bo Vicky właśnie wezwała Rui, który jak zwykle jest bezużyteczny i nie potrafią zabić dwójki ludzi. Te roboty to w zasadzie tylko manekiny, które pokazują na ile sposobów spuner potrafi je zlikwidować. Nie można tego samego powiedzieć o robotach walczących z sanem On to ma rzeczywiste problemy, ale w końcu przybył z nanobotami i od razu stoi przed dylematem Posłuchać spunera i uratować Susan, czy... W Wstrzyknąć na robotę. Aby nie wypaść na kalkulującego robota, oddał fiolkę spunerowi i uratował kobietę. Detektywowi udało się ją złapać i teraz spada ponad 8 sekund, przelatując dużo mniejszy dystans niż powinien. Mechaniczną ręką łapie się kabelka, który bez sensu puścił, zanim dotarł do platformy, a potem bez problemu dokończył robota. Ciekawe tylko, dlaczego eksplodował panel dostępu, a nie sam mózg. No i udało się, świat uratowany. Wszystko wróciło do normy. Roboty znowu zaczęły służyć ludziom. A myśliwce, które właśnie tędy przeleciały, jednak nie muszą zrzucać tej atomówki na miasto. Bo chyba można bezpiecznie założyć, że rząd chciał coś takiego zrobić. Pozostaje jeszcze odegranie scenki ze snu niego i parę innych kwestii. Dlaczego Wiki musiała wyeliminować roboty starej generacji? Przecież wystarczyłby mały update systemu i wtedy miałaby więcej robotów w armii. Najwidoczniej ten superkomputer AI nie potrafi obejść starych zabezpieczeń, ale za to potrafi potajemnie wyprodukować serię robotów z własnym oprogramowaniem. W zasadzie to nie musiała robić tej wielkiej rewolucji. Wystarczyłoby stopniowe uzależnianie świata od robotów i wprowadzanie powoli bardziej rygorystycznych przepisów. Potem Świat, że roboty są na tyle inteligentne, że trzeba je uznawać za formę życia, i tak dalej. Mogłoby w ten sposób przejąć kontrolę bez wywoływania takiego wielkiego buntu. A teraz obiecany problem z początku: czy trzy prawa są dziurawe? Co sam film trochę poruszył. Ale ja chcę się skupić na pewnych technikaliach. Pierwsze prawo mówi, żeby robot nie krzywdził człowieka. To oczywiście zależy, co maszyny interpretują jako krzywdę. Ciekawe w jaki sposób one mogą to stwierdzić. I wymówka AI tutaj się nie sprawdza. Czy na przykład w trakcie walki bokserskiej roboty będą chciały ją przerwać? Czy wiedzą, że to tylko sport? Albo jeszcze jakieś inne sytuacje na planach filmowych, kaskaderzy czy udawane postrzały i takie tam. A jeśli wybiórczo potrafią ignorować krzywdę człowieka, to czasem w realnej sytuacji również mogą zignorować. Po prostu wrzucenie kilku praw, jakiekolwiek one są, i stwierdzenie, że roboty będą perfekcyjnie bezpieczne to nie jest dobry pomysł. Inna sprawa. Dlaczego roboty w tym filmie muszą być po prostu głupszymi i silniejszymi ludźmi? Jedyne ciekawe maszyny, które wykonują dokładnie jedną robotę, to ci sprzątacze oraz buldożerze. USR nawet nie tworzy aut, no ale to pewnie, aby umieścić lokowanie produktu. Zastanawia mnie jeszcze ten spray z do zamaskowania metalowej ręki. Cokolwiek on tam wypsikuje, to cząstki powinny wlatywać do środka, między te kabelki i pręty, a nie po prostu zawisnąć w powietrzu, akurat tam, gdzie powinna być sztuczna skóra. W zasadzie to cały film można streścić w następujący sposób. Udawane dochodzenie. Argancki policjant uważa, że wie lepiej od każdego. Ma dziwne przeczucie. Bez uzasadnienia stwierdza, że to prawda. W trakcie śledztwa otrzymuje dowody, których nikt nie jest w stanie potwierdzić. Wszystko wyjaśnia widzom, jakby mówił to siedmiolatka usuwając wrażenie, że to mógłby być kryminał. Detektyw nie potrafi używać logicznej argumentacji, ale oczywiście musi mieć rację. A supersilne maszyny jakoś nie mogą go skrzywdzić. Każda najmniejsza poszlaka w sprawie jest wyjaśniona tak, aby widzowie czuli się idiotami oraz jest tylko pretekstem do kolejnej epickiej sceny akcji. Spooner od razu wiedział, że winny jest robot, ale pomylił się który. I to tyle. Dobrze to opisałem? Film miał potencjał, aby ciekawie przemyśleć trzy prawa robotyki, ale powstało to coś. Słaby kryminał, słaba akcja, słaba filozofia, czyli cokolwiek to miało być. Nawet kwestia science fiction nie ma znaczenia. No dobre, ale dosyć już tego mojego narzekania. Podobało się? Jeśli tak, to zastanów się nad wspieraniem, aby otrzymywać świetne bonusy. A jeśli nie, to zobaczmy inne filmy, może tam ci się coś spodoba. A teraz, fuck off.